Czy wiesz, że noc pachnie metalem i chlorem? Pracuję w laboratorium. Analizuję ślady krwi. W dzień liczę krople. W nocy liczę winy. Mam podwójne życie. Mam kodeks. Tylko ci, którzy umykają prawu. Sprawdzam fakty. Zawsze dwa razy. Rytuał zaczyna się wcześnie. Plastik szeleszczy. Taśma klei się do palców. Ostrze jest zimne jak szkło. Wentylator buczy, światło miga, serce wybija równy takt. Cisza gęstnieje. Miasto oddycha za ścianą. Syrena płacze daleko. Zapach rdzy miesza się z mydłem. Każdy krok brzmi za głośno. Każda myśl tnie. Pot spływa po karku. Oddech pachnie kawą i strachem. Wiem, że każdy ślad zostaje. Dlatego sprzątam myśli. Kulminacja przychodzi bez krzyku. Tylko spojrzenie. Zrozumienie. Porządek wraca. Rano znów jestem analitykiem. Uśmiecham się. A kodeks szepcze.